Małopolskie T V, Małgorzata Karyńska. Rozmawiam z reżyserem Jerzym Królem sztuki pod tytułem Mąż mojej żony. Panie reżyserze, skąd pomysł na wybór akurat tej sztuki, na rozpoczęcie sezonu nowego Teatru Krynickiego Studio K?
Mam być szczery?
Tak?
Dobrze. Sprawa e, rozbija się zawsze o pieniądze. Rozpoczynamy działalność bez jakichkolwiek funduszy. Tu zwracam się do biznesu nowosądeckiego, jak i również z całej Polski. Na mapie Polski powstanie nowa placówka, jeszcze jedna, obsługująca dość duży, znaczny region, Nowosądecczyznę. W związku z tym no, przydałaby się taka wielka, wielka sympatia objawiona i sztuce oprócz sportu. Byłaby wtedy równowaga jakaś, prawda? Trochę sportu, trochę sztuki. Ta sztuka, ponieważ jest mało obsadowa, ponieważ kiedyś robiliśmy już ją w innej obsadzie troszeczkę i nie wymaga po prostu wielkich nakładów scenograficznych, prawda? Jest prościutka. No w związku z tym po nią sięgnęliśmy. Ale to nie jest jedyny powód oczywiście. Przed tym teatrem stawiamy dość ambitne założenia. Z jednej strony powinien pracować dla szkół, dla młodzieży, która żeby wyjeżdżając stąd miała ten swój jakby to swoje poczucie bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o kulturę, wchodząc potem w wielkie ośrodki, że tak powiem, kulturowe, miejskie, nie będzie się czuła osierocona, prawda? Bo swoje na co dzień w czasie tych studiów pierwszych w liceum, w szkole będą mogli y, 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 korzystać z tego, prawda? A sztuka ta, wracając do pytania pani, ta sztuka jest na pozór komedią, natomiast bardzo wiele mówi o mężczyznach, o możliwości ofiarności mężczyzny, prawda, tak często niedocenianej przez ród kobiecy. No, oczywiście nie będę zdradzał tajemnicy, puenty sztuki, bo trzeba przyjść, obejrzeć. Natomiast panie, naprawdę zapewniam, że no, dowiedzą się bardzo wiele <clears throat> o mężczyznach. O sobie też troszeczkę. A jeszcze jednym walorem tej sztuki no, jest potraktowanie gwary. Może tu się powołam na profesora Miodka, który powiedział, że gwarą człowiek może pokazać o wiele więcej tajemnic duszy niż literackim językiem, który jest jakoś już okrojony, prawda, w tej drodze dążenia do poprawności jakiejś.
To tyle na to pierwsze pytanie.
Mhm. W sztuce grają wyłącznie panowie, dwaj, tak? Proszę się przedstawić.
Bartosz Dermont.
I pan gra postać jaką?
Postać Edmunda, który
Jakby pan scharakteryzował tę postać graną przez siebie?
hmm, na pewno ułożony, ułożony człowiek, logicznie i podchodzący do, do życia, do każdej sfery swojego życia. No i w momencie, kiedy dowiaduje się, że wszystko nie jest tak kolorowo, jak mu się do tej pory wydawało, zaczyna mu się chwiać grunt pod nogami i ta cała jego logika zaczyna no, tracić rację bytu i sens. Jednak próbuje to jakoś wszystko sobie poukładać. Już tak mówię, żeby, żeby, żeby nie zdradzać jakby całej spektaklu, tak mniej po trochu. I próbuje stawić czoła tej tragedii, jaka w jego życiu się <laughs> odbyła. No, a jak sobie z tym daje radę, no to już mogą Państwo zobaczyć na spektaklu.
A drugi aktor, pan Saniwoj Król, bardzo oryginalne imię, pana postać.
Saniwoj Król, tak. Moja postać e, to jest...
Jakby pan ją mógł scharakteryzować?
To jest Ślązak o wielkim sercu, o zasadach, które posiada taki prawdziwy mężczyzna, który staje pod... No, musi się zmierzyć z bardzo z podobnym problemem.
Od strony emocjonalnej.
Jak sobie z tym radzi, to Państwo mogą jak najbardziej zobaczyć. Natomiast to jest tak, że to jest człowiek, który na pierwszy rzut oka jest tak zwanym twardzielem. Natomiast gdy się go pozna bliżej, okazuje się, że jest bardzo wrażliwym mężczyzną. Tak w skrócie.
Ciekawą, ciekawe jest to, że nie w, w spektaklu nie występuje ta tytułowa żona.
I poniekąd, poniekąd oczywiście spektakl jest wypełniony jej duchem, prawda, skutkami jej geniuszu kobiecego. Tak bym to ujął, jak również jest mini taka namiastka jej wizerunku dzięki współczesnej technologii, prawda, cyfrowej jest tam
Jest obecna duchem, tak?
zdjęcie, tak też, tak, tak.
Duchem jest obecna. Mhm. Może przy okazji zaprośmy na kolejne przedstawienia, które się odbędą, bo to są bardzo takie z wysokiej półki przedstawienia.
Z przedstawieniem kolejnym musimy tu znaleźć jakieś, że tak powiem, terminy następne w Sokole, ponieważ Sokół jest bardzo, bardzo zaangażowany swoim impresariatem, W całą Polskę właściwie. Także będziemy musieli poczekać troszeczkę, żeby tu z powrotem zjechać. No natomiast wybieramy się z tą sztuką w Polskę. Myślę, że początkiem będzie Śląsk, a potem może i do Polonii pojedziemy.
Za granicę, tak?
Tak, tak, tak.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Teraz jest pan jeszcze szczęśliwym człowiekiem, ale już za dziesięć minut, kiedy panu powiem to, co mam do powiedzenia, a? A pana życie zamieni się w ruinę.
Ty, o jakiej ruinie gadasz, chłopie?
A niech się pan nie denerwuje, nie. Moje życie także legło w gruzach, kiedy się dowiedziałem.
Nigdy żech cię nie widział tutaj.
W Dortmundzie. A jakże miał mnie pan widzieć, skoro ja mieszkam w Warszawie, stolicy naszego państwa?
A po coś pan przyjechał do Dortmundu?
O, to długa historia.
Mhm. To ją pan pokrótce opowie, ja bo ja mam pełne ręce roboty.
Jestem mężem pana żony, a pan jest mężem mojej żony.
A, pan jest normalny.
A ja także szalałem ze złości, kiedy się dowiedziałem. Moje życie także legło w gruzach.
Won z mojej chałupy, a dość obrażania honoru mojej wiernej żony.
Nie. Ja nie przyszedłem tutaj, żeby tak po prostu wyjść.
Ale drugą połową to jesteśmy dobrymi ludźmi. To według zasady. Dobry i osioł dwaj rodzeni bracia.